Cześć, tu KryptoMarzenie i dziś chciałbym porozmawiać z Wami na temat najczęściej popełnianych błędów, gdy zaczynamy swoją przygodę z kryptowalutami. Będę mówił na swoim przykładzie, jak również na przykładzie swoich znajomych, którzy również inwestują w krypto. Pierwszy błąd to niezabezpieczenie swojego konta giełdowego, czyli rejestrujemy się, a następnie do logowania używamy tylko swojego loginu i hasła. Nie jest to dobre rozwiązanie. Jeżeli mamy na giełdzie opcję poprawiania bezpieczeństwa naszego konta giełdowego, więc korzystajmy z nich. Mamy dwa F A, dwuetapowe zabezpieczenie konta, włączmy. Mamy powiadome-, powiadomienie S M S o logowaniu, przelewach, skorzystajmy z tego. Inaczej pewnego dnia może się okazać, że znajdziemy się na stronie, która tak naprawdę będzie tylko udawała stronę naszej giełdy. Podamy hasło, login i okaże się, że już mamy pozamiatane. Drugim błędem, który pewnie wszyscy popełniamy, to trzymanie swoich środków na giełdzie. Nie powiem, jest to bardzo wygodne, ponieważ jeżeli coś się dzieje, możemy szybko zareagować. Jednak mm, powinni być świadom-, powinniśmy być świadomi, że y, giełdy padają i tak się dzieje od czasu do czasu. W związku z tym mimo wszystko e, zalecałbym zaopatrzenie się w portfel sprzętowy. Może być to na przykład Ledger Nano S albo Trezor. Jeżeli takiego nie mamy, to najzwyczajniej powinniśmy rozważyć zakup takiego. I w momencie, kiedy nic nie robimy ze swoimi kryptowalutami, przelewamy je na portfel sprzętowy, który posiadamy i możemy spać spokojnie. Następne jest uwierzenie, że jeśli coś urośnie pięćdziesiąt, sto, dwieście procent, to już nie spadnie. E, niestety tak nie jest i trzeba mieć tego świadomość. Jeżeli coś urośnie sto, pięćdziesiąt, dziesięć, pięć procent, to za godzinę, dzień, dwa, trzy może się okazać, że jest, jest na minusie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent. Także trzeba, trzeba mieć tego świadomość. Następny taki błąd, w sumie można go dodać do poprzedniego, to nierealizowanie zysków, czyli jeżeli coś urośnie pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto procent, to my wciąż czekamy z myślą, a jeszcze może urośnie, to będę super ekstra zarobiony, sprzedam i będzie super. No niestety, no jesteśmy tylko ludźmi, jak widzimy takie, mm, takie wzrosty, to włącza nam się lampka i taka pazerność i chcemy więcej. No niestety.
Trzeba się tego nauczyć. Wiem, że czasem jest ciężko, ale lepiej sprzedać z plusem niż przegapić najlepszy moment na sprzedaż i później czekać zamrożoną gotówkę, aż znów się coś wydarzy. Następnym błędem, i tu pozdrawiam swojego znajomego, a w zasadzie dwa błędy najcięższe, jakie można popełnić i które niestety popełnił mój znajomy, to wzięcie pożyczki na inwestycje w kryptowaluty z myślą, że a wszystko ładnie rośnie, kupię daną krypto, sprzedam, zarobię, oddam pożyczkę i jeszcze będę super ekstra zarobiony. No niestety nie do końca tak działa, a życie bardzo szybko może to zweryfikować, a później tylko my i nasi bliżsi będziemy mieli problemy. No ale wracając do tematu. Mój znajomy tak zrobił, wziął pożyczkę, a co gorsza zaufał drugiej osobie, czyli powierzył swoje pożyczone bank, swoje w cudzysłowie pieniądze, ponieważ pożyczył z banku osobie, która miała w jego imieniu obracać pieniędzmi, a od zysku miał odpalić jej przysłowiowy procent. No niestety, jak wspominałem wcześniej, życie to szybko zweryfikowało i trzy dni po wpłacie tej osobie pieniążków na konto, ślad po tej osobie zaginął, jak również po jego pieniążkach. W związku z tym naprawdę odradzam, jeżeli nie znamy nikogo bardzo dobrze, nie powierzajmy swoich pieniędzy, a tym bardziej pożyczonych w dodatku osobie, której nie znamy, aby inwestowała nasze pieniądze w naszym imieniu. Lepiej poświęcić czas, poczytać, zainteresować się naprawdę tematem i wtedy wejść, jak będziemy czuli, że mamy jakieś o, tom, o tym pojęcie, ponieważ nawet jakbyśmy stracili ten żal, to myślę, że i tak by był to żal mniejszy niż w momencie, kiedy dość, że pożyczamy pieniądze z banku, to ufamy danej osobie, dajemy, powierzamy tej osobie swoje pieniądze, a ta osoba znika. Także niech ten przykład będzie naprawdę przestrogą dla Was. Nim ktoś pomyśli o takim rozwiązaniu, chęcią szybkiego zarobku, proszę rozważcie to wcześniej dwa razy.
Następny błąd to kupowanie kryptowaluty tylko dlatego, że ktoś nam ją super zareklamował. Wyobraźmy sobie sytuację, jak ktoś podchodzi do nas i mówi: skocz z mostu, a na pewno ci się nic nie stanie.
No nie skoczymy. Dlaczego? Ponieważ mamy swój własny rozum i wiemy, że jeżeli skoczymy, to na pewno zakon-, skończy się to dla nas źle. Dlatego wykażmy się również rozumem w takich sytuacjach i oczywiście wysłuchajmy, co ma nam do powiedzenia dana osoba o projekcie, ale również pokuśmy się o wysłuchanie drugiej strony. I dopiero wtedy, jak mamy wszystkie za i przeciw, zdecydujmy kupić lub nie. Na pewno będziemy spać, y, spokojniej, a jak poświęcimy na dokładny research o danym projekcie dodatkowe dwie trzy godziny, to nic na tym nie stracimy, a wręcz przeciwnie, możemy dużo zyskać. Następny błąd to sprzedawanie naszych krypto z bardzo dużą stratą. Jak już przegapimy najlepszy moment sprzedaży naszych krypto, krypto i spadną na przykład o osiemdziesiąt procent, to zbrójmy się w cierpliwość i czekajmy, aż cena odbije. Jeżeli B T C zacznie rosnąć, a następnie utrzyma się na tym samym poziomie, to nasza krypto na pewno również odbije, a co za tym idzie, będziemy mieli mieć, mm, możliwość sprzedaży po lepszej cenie i zredukowania naszych strat do minimum, a nawet trochę może uda nam się na tym zarobić. No chyba że uważamy, że cena naszej krypto może jeszcze bardziej spaść i sprzedajemy ze zamiarem odkupienia tej krypto po lepszej cenie. Następny błąd to inwestowanie w mało znane projekty. Przy-, może głupio się przyznać, ale mi się zdarzyło popełnić taki błąd. Zauważyłem, że dana krypto, nie będę robił reklamy, y, bardzo dużo spadła i założyłem, że przy takim spadku to na pewno powi-, na pewno bardzo szybko odbija, a jak nie, no to za dwa, trzy, cztery dni odbije i zarobię szybkie pieniądze. No niestety tak się nie wy-, nie wydarzyło, e, ponieważ zainteresowanie tym projektem było bardzo małe, czego wcześniej nie wziąłem pod uwagę. E, bujałem się z tym projektem dwa lata, w końcu po dwóch latach, e, udało mi się sprzedać. Mm, nie powiem, e, na szczęście z jednoprocentowym, e, e, zyskiem, ale no niestety nie ma tu, e, powodów żadnych do dumy. W związku z tym przestroga, mm, dla Was, jeżeli już chcemy zainwestować w jakiś projekt, to sprawdź-, sprawdźmy, sprawdźmy, jakie jest zainteresowanie tym projektem. Odwiedźmy Facebooka, jeżeli jest taka możliwość i ludzie śledzą ten projekt. Odwiedźmy Twittera, e, pokuśmy się o zgłębienie, e, e, informacji o danym projekcie, na przykład poprzez oglądanie różnych mediów społecznościowych, a dopiero jak już uzyskamy, y, całokształt i więcej informacji o danym projekcie, to decydujmy, czy kupić, czy nie, ponieważ, e, może się okazać, że jak kupicie taki projekt, to zostaniecie, y, mm, uziemieni z pieniędzmi przez dwa lata i może to się nie skończyć tak jak w moim przypadku y, małym happy endem, ponieważ zarobiłem jeden procent na tym projekcie, ale może się okazać, że po prostu najzwyczajniej stracimy na tym projekcie i będziemy sprzedawać ze stratą, a tego chyba nikt z nas by nie chciał.
Następnie to nieużywanie stop lossów. Bardzo długo tego nie robiłem, bo uważałem, że i tak jestem na bieżąco, codziennie się loguję, także w danym momencie, jeśli zobaczę, że coś jest nie tak, to zareaguję, sprzedam i będzie super cacy. No nie jest tak. Jeżeli, jeżeli zainwestujemy swoje pieniądze, to używanie stop lossów to jest takie dodatkowe koło ratunkowe. Uważam, że to jest bardzo dobra opcja, ponieważ jeżeli przykładowo kupiliśmy coś za złotówkę, dany projekt urósł sto procent i w tym momencie i tak już się nie musimy martwić i myślimy, a sto procent urósł, to i tak jak spadnie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, to i tak będę na bardzo dużym procencie. No niestety może się okazać, że urósł sto procent, a dwa dni, trzy później będzie na minus sto dwadzieścia. Dlatego warto zostawić sobie takiego stop lossa, nawet ustawić sobie na dwa procent niżej, ale mamy tą gwarancję, że jeżeli nie zdążymy zareagować, to wtedy system automatycznie nam sprzeda i będziemy, w cudzysłowie oczywiście, stratni tylko te dwa procent. Mówię, że w cudzysłowie dlatego, bo jak zainwestowaliśmy coś za złotówkę, urosło sto, to jak ustawimy dwa procent niżej, to i tak jesteśmy na bardzo dużym plusie.
Jeżeli wytrzymaliście do końca, dziękuję za poświęcony czas. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Jeżeli o czymś nie wspomniałem, zapraszam do komentowania. Cześć i do usłyszenia.